Przypnij sobie, Jolu, a później, no to idź do domu.
Ponieważ ta wiedza przez nikogo, nawet przez urzędników rządowych, nigdy nie została obalona.
Przypnij sobie, bo chodzi o to, że to jest nas. Przypnij, a później oddasz, bo chyba żebyś zainwestował. Jeden, poczekaj, bo się... O, dobra. To jest następny, przypnij, a ten później nam gdzie jak będziesz chciał, to
Utworzyliśmy nasze stowarzyszenie w trosce o prawa obywatelskie.
ale przypnij teraz.
Skutkiem
Jolu, to bardzo cię proszę.
życia w kraju, w którym nigdy demokracji nie było, jest blokowanie strony społecznej, blokowanie Polaków w decyzji, w debacie i w zasadzie, popatrzcie Państwo, wyposażyliśmy tych urzędników we wszystkie narzędzia, w worek bez dna pieniędzy, sztab ekspertów przeróżnych, a my siebie, suweren siebie zostawił na szarym końcu. Nam pozostaje ulica. Musimy powoli zmieniamy zaburzenie ról w państwie. Demokracja, słowo oznacza demos, kratos, rządy ludu. To my jesteśmy krwią tej ziemi, to my, naród polski, tworzymy państwo. Nigdy odwrotnie. Pierwszy zawsze jest polski naród. Witamy Krzysztofa Tytko, naszego dzisiejszego bohatera i zwycięzcę.
Witam pana inżyniera, Samoobrona wspiera pana tutaj. Pamięta pan mnie? No miło mi, miło mi. Wspieramy, proszę pana, pana poglądy, wspieramy pana działaniu. Także tutaj musimy odnieść sukces. Akcjonariusze, drobni akcjonariusze muszą odnieść sukces w tej sprawie. Musimy.
Dzień dobry. Przepraszam.
Dzień dobry, panie doktorze. Moje uszanowanie.
Dariusz Laska, ja tutaj jestem inicjatorem i jeszcze raz serdecznie pana witam.
Proszę mikrofon.
Powiem szczerze, że od lat jestem zainteresowany tą inicjatywą, bo Górnictwo się nie interesuje, a kopalnie w ogóle.
Przyszli pan do ministra. Zapraszam Jolu. I pan, który organizator.
Zero subiektywnego.
Ja się przywitam przy kamerze, poczekaj.
Cześć.
Chodź. Moje uszanowanie, panie profesorze.
Witam. Witam pana. A cześć, moje.
O, może na
Siema,
Tutaj jestem, tak, ale ja się potem już.
Serdecznie witam Państwa. Serdecznie witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu. Witam pana profesora Krzysztofa Tyszko.
Szanowni Państwo, nie jestem profesorem, jestem zwykłym magistrem inżynierem. Muszę zawsze to poprawiać, bo
Witam także kandydata na burmistrza, zapraszam, który także będzie działał z naszej strony.
a kandydat na burmistrza jakiej miejscowości?
Kandydat na burmistrza Białej Rawskiej, Stefański Marcin.
No to proszę pana, ja myślę, że dzisiejsza obecność państwa tutaj przysporzy panu tylu wyborców, że będziemy świętować mianowanie pana na burmistrza.
Dziękujemy serdecznie i panie profesorze, proszę poprowadzić spotkanie. Dlaczego tu jesteśmy i o co walczymy?
Szanowni Państwo, za pół godziny odbywa się pierwsza rozprawa w sądzie dotycząca pozwu, który jako akcjonariusz złożyłem w dniu 9 listopada 2022 roku, czyli już około prawie półtora roku wcześniej i dopiero po takim okresie czasu sąd wzywa nas na pierwszą rozprawę. Pierwszy pozew nasz był pozew o uchylenie albo unieważnienia tej uchwały połączeniowej, która została dokonana w dniu 10 października. Ale w trakcie przygotowania pism procesowych żeśmy zmienili pozew nie tylko na uchylenie i unieważnienie uchwały, ale przede wszystkim na nieistnienie tej uchwały, bo w trakcie badania tego całego procesu podejmowania decyzji wynaleźliśmy punkty, gdzie Skarb Państwa, Rada Ministrów podjęły decyzję o połączeniu niezgodnie z polskim ustawodawstwem, czyli de facto o co dzisiaj będziemy wnosić? Będziemy wnosić, aby sąd w orzeczeniu wydał wyrok Że ta ustawa nie istnieje, bo została dokonana na podstawie braku odpowiednich dokumentów. Szanowni Państwo, z jakimi nadziejami tutaj jesteśmy dzisiaj? No, muszę powiedzieć, że nadzieja umiera ostatnia. Wiemy już po przejęciu władzy przez nową koalicję, że w Polsce istnieją dwa porządki prawne i te dwa porządki prawne <clears throat> głównie służą nie suwerenowi, ale służą inwestorom zainstalowanych w tych wszystkich naszych spółkach z kapitałem zagranicznym. A nam potrzeba trzeciego wymiaru sprawiedliwości, takiego, który by za cel główny dążył do sprawiedliwości wobec narodu, wobec suwerena, wobec właściciela właśnie tych wszystkich spółek strategicznych, które są przedmiotem przejęcia przez obcy kapitał. Chciałem jeszcze tutaj dodać, proszę Państwa, że w dniu 6 lutego, czyli niespełna dwa tygodnie wcześniej, odbyło się nadzwyczajne walne zgromadzenie PKN Orlen, na którym pan nowy minister aktywów państwowych zadecydował, właściwie zalegalizował tą fuzję. On w związku z tym, że fuzja, która została dokonana w dniu 2 listopada 2022 roku, była fuzją warunkową, to znaczy prezes UOKiK-u wydał taki środek zaradczy, że fuzja Orlenu z PGNiG-iem nie może być dokonana, jeśli nie dojdzie do sprzedaży Gas Storage Poland innemu inwestorowi. I na to miał PKN Orlen rok czasu. Nie dokonał tego, czyli środek zaradczy nie był zrealizowany, więc nowy minister aktywów państwowych, pan Budka, miał okazję jedną decyzją powiedzieć: nie zgadzamy się, nie wyrażamy zgody na sprzedaż Gas Storage System. Automatycznie dzisiaj byśmy tu nawet byli niepotrzebni, bo automatycznie ta fuzja byłaby unieważniona, co jest właściwie naszym celem. Proszę Państwa, jednym zdaniem to można skwitować: PiS, PO to najgorsze dla Polaków zło i to samo zło, także tutaj się nic nie zmienia, więc Z jednej strony światełko nadziei jakoś mam, bo nadzieja umiera ostatnia, ale z drugiej strony ten wymiar sprawiedliwości jest tak bezwzględny i tak sprzyja obcym kapitałom, że nawet przy tak oczywistych argumentach, które my przedstawimy dzisiaj sądowi, oczywiście któreśmy przedstawili kilkakrotnie pisemnie, to żaden sąd, gdzie jest odrobina sprawiedliwości, nie powinien odrzucić naszych argumentów. Zobaczymy, co będzie dalej.
Ja mam takie pytanie, dlaczego ta fuzja jest taka niebezpieczna? Dlaczego mieliby obcy kapitał przejąć polski po fuzji?
Polski kapitał chce przejąć, głównie chce przejąć PGNiG, bo PGNiG to jest firma, która na polskim rynku ma największy potencjał do generowania zysków w przyszłości po wykorzystaniu innowacyjnych technologii. Te technologie są na ostatnim etapie dopracowania, skomercjalizowania i cały przekręt w tym wszystkim polegał na tym, że nie wyceniono PGNiG według przyszłych możliwych zysków, tylko wyceniono te dwie firmy na podstawie bieżących aktywów netto, co odbiega znacząco od prawdziwej wartości. PGNiG może w przyszłości, proszę Państwa, generować setki miliardów zysku i ten krok, który się dokonał półtora roku temu poprzez tą fuzję, to nas pozbawiono około 22% właśnie zysku, bo PGNiG przed połączeniem miała 72% udziału Skarbu Państwa, a po połączeniu ma 49%, utraciła w ogóle pozycję dominującą, ale tak w skrócie bym powiedział, to jest główna przyczyna. Także te wcześniejsze połączenie czy akwizycja Orlenu z Energą to było tylko po to, żeby wzmocnić kapitałowo Orlen. Późniejsza fuzja z Lotosem to był tylko <clears throat> pretekst do tego, ażeby mówić o połączeniu, o utworzeniu narodowego koncernu energetycznego, multienergetycznego, którego niby głównym celem jest zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego kraju, ale właśnie największy potencjał do zabezpieczenia bezpieczeństwa energetycznego kraju Ma właśnie PGNiG, bo ona ma 250 koncesji na wydobycie węglowodorów, co oznacza, że ma olbrzymi potencjał do wydobycia nie tylko węglowodorów, ale wszystkich innych cennych surowców, które znajdują się w przestrzeni objętej tymi koncesjami.
Jeszcze słówko chciałem dodać. Od 9 lat mieszkam w Norwegii i pan Krzysztof tak ustaliliśmy, że wprowadził w Polsce norweski model zarządzania zasobami naturalnymi, a w Norwegii jest tak, że bez względu na to, która władza by nie sprawowała, kto by nie rządził, polityka państwa względem ropy jest zawsze taka sama. W Polsce jest podobnie. Kto by nie rządził, polityka względem zasobów jest antypolska.
Jeżeli pozwolę też również dodać, to cała strategia polegała na tym, żeby dokapitalizować Orlen, ale to nie spowoduje, że Orlen, przejmując PGNiG, stał się największą firmą w Europie w zakresie paliwa gazowego i ropy. Są jeszcze inne firmy, które powiedzmy wyprzedzają Orlen, takie jak Shell, a na świecie z Arabii Saudyjskiej. W związku z tym to połączenie powoduje brak konkurencyjności polskich firm, tym bardziej PGNiG również na rynku krajowym i zagranicznym. I z mojego doświadczenia wiem, że zarządzanie taką firmą to ogromne koszty i brak decyzyjności na poszczególnych szczeblach. Jest to sytuacja, powiedzmy, bardzo niekomfortowa. Na tych fuzjach to nie bogaci się państwo, tylko bogacą się poszczególni, no powiedzmy, działacze, dyrektorzy tych firm i powoduje to również w tej materii ogromne straty dla gospodarki. W związku z tym wydaje mi się, jak tutaj pan magister inżynier mówił, że należałoby, żeby tą fuzję rozwiązać, bo to jest jedyne racjonalne wyjście dla obywateli polskich, dla całego narodu polskiego. Tym bardziej, że technologicznie PGNiG no, było bardzo nowoczesne. No, dalej się mówi o przejęciu przez Orlen Azotów, no to ta gigantomania nic nie spowoduje, bo jeden krach i tu jest duże ryzyko na giełdzie indywidualne poszczególnych firm, a tutaj od razu może być ryzyko giełdowe, od razu jedna firma może być poprzez działania konkurencyjne, obniżenie wartości akcji, no i może być spieniężona przez obcy kapitał. Drobni akcjonariusze nie mają tutaj wiele do powiedzenia, ale bardzo dobrze, że ten temat został podjęty przez pana inżyniera i jest szansa, że jeżeli sąd będzie w swoich wywodach obiektywny, będzie posiadał wiedzę nie tylko prawną i stosował przepisy, ale również ekonomiczną, to się powinien głęboko zastanowić, jak zostało naruszone prawo i kto za taką sytuację ponosi odpowiedzialność moralną wobec narodu polskiego.
No tu można tylko, proszę Państwa, dodać, że argumenty są tak silne, że to jest zdrada stanu. Za zdradę stanu trzeba odpowiadać z powództwa karnego, z powództwa cywilnego.
Trybunał Stanu.
Tymi głównymi oskarżonymi to są wszyscy parlamentarzyści, którzy przez cały okres transformacji ustrojowej nowelizowali tak prawo, aby stworzyć przyjazne środowisko właśnie prawne do przejęcia kontroli nad naszymi najcenniejszymi zasobami, jakie mamy tutaj w Polsce.
Jeszcze ostatnie słowo, jeśli bym mógł dodać, bo pan inżynier od dłuższego czasu wskazywał na zagrożenie fuzji Orlenu z Lotosem i z PGNiG. No, od kilku miesięcy opinia publiczna żyje tą fuzją Lotosu. W mediach nawet tych mainstreamowych się o tym mówi, ale o fuzji z PGNiG nie mówi nikt. Także państwo dzisiaj tutaj w Łodzi, widzę telewizję publiczną, jesteście chyba pierwszymi, którzy tą informację puszczą w eter, miejmy nadzieję. Tak? Dobrze mówię? Pierwsza tego typu informacja?
Jeśli jest telewizja publiczna, nie wiem.
Ale chodzi o fuzję Lotosu, przepraszam, fuzję z PGNiG, nie z Lotosem, tylko o PGNiG chodzi.
Tak, no. Tak, właściwie nowa władza w tej chwili chce przekierowywać uwagę opinii publiczną tylko na nieprawidłowości związane z sprzedażą po zaniżonych cenach aktywów rafinerii, a właściwie Lotosu, ale nikt nie mówi o jeszcze większych nieprawidłowościach, jakie są z PGNiG.
Uwaga.
I proszę Państwa, gdybym miał porównać, jaka jest skala, to fuzja z Orlenu z Lotosem to jest co najmniej stukrotnie o mniejszej wadze niż ta fuzja, która została później dokonana Orlenu z PGNiG.
Kilka słów też od Stowarzyszenia Wierni Polsce Suwerennej oraz od Partii Polska Patriotyczna. Ja myślę, że już przyszła pora na to, żeby powiedzieć prawdę o tym, co się dzieje w gospodarce polskiej od 30 kilku lat. Bo jesteśmy mamieni takimi fałszywymi pojęciami jak Polski Koncern Naftowy. Nawet w nazwie jest PKN Orlen. Polski Koncern Naftowy nie ma z polskością wiele do wspólnego, dlatego że tam udział państwa jest niewiele ponad 20%. I w świetle reflektorów kłamie się społeczeństwo polskie, czy też naród polski, chociaż można się zastanowić, czy takie pojęcie jak naród polski w tej chwili można używać, dlatego że Polacy w znacznym stopniu zamykają oczy na rzeczywistość, tracą swoją tożsamość narodową i nie wiedzą, co się dzieje z ich majątkiem. A z tym majątkiem się dzieje to, że pod hasłami Polski Koncern Naftowy, polskie kopalnie wydobywające miedź i inne cenne kopaliny, tak naprawdę kapitał tych nazwanych w cudzysłowie polskich przedsiębiorstw jest już sprzedany potajemnie w sposób mafijny przez po prostu sprawujących władzę od 30 kilku lat. I Polacy jak gdyby nie zauważają tego i ciągle starają się wybierać między mniejszym a większym złem, a to zło jest ciągle takie samo i ma swój początek w układach Okrągłego Stołu. Tam został sformułowany układ polityczny, który na zmianę przekazuje sobie władzę i okrada Polaków z ich bogactwa i majątku narodowego. Polacy w końcu muszą zrozumieć, na jakim świecie żyją i że żyją w kraju, który tylko się teoretycznie można w tej chwili nazywać Polską, a Polskę w tej chwili reprezentują jedynie, myślę, ci, którzy jeszcze bronią ostatnich zrębów polskości, to są ci, którzy są właścicielami polskiej ziemi. Rolnicy w tej chwili mają szansę stanowić siłę polityczną, ale znowu są też manipulowani, rozprowadzani, solidaryzują się z jakimś ruchem niby ogólnoeuropejskim rolniczym, ale ten ruch ogólnoeuropejski rolniczy to jest ruch, który na przykład działa na korzyść rolników holenderskich, niemieckich, ale niekoniecznie polskich. Polscy rolnicy są słabo zorganizowani i od lat, od kilkudziesięciu lat pozwalają sobie na to, że najpierw sprzedano ich sieci dystrybucyjne, sieci skupu, a teraz ci, którzy mają kontrolę nad sieciami skupu i określają też poziom cen detalicznych już potem, kiedy te towary trafią na rynek, oni mają główne benefity z tego, co produkuje polski rolnik. A on tylko narzeka i buntuje się, blokuje drogi, natomiast nie występuje w sposób polityczny w stosunku do władz, żeby dojść i odzyskać swoją suwerenność. Jeżeli Polacy się nie opamiętają, Nie zaczną być dojrzałym narodem, to będziemy wtedy mogli spotykać się po raz kolejny tutaj aż do zaorania Polski, a ten koniec już jest bliski, bo w tych właśnie pięknych, zniszczonych, niejako odbudowywanych niektórych częściach w Łodzi, no i odbywa się to samo, to znaczy odbywa się przejmowanie polskiego majątku, polskich nieruchomości, które ta historia w Łodzi to już jest kilkadziesiąt lat i tak się odbywa też w stosunku do tego, o co walczy pan inżynier Tytko i wszyscy Polacy świadomi. To znaczy o własność zasobów jako niezbywalnego dobra należącego do narodu. I dlatego musi być wyciągnięty z tego wniosek organizacyjny, sądzę.
Paweł, musimy kończyć.
Musi powstać ogólnonarodowa fundacja, która będzie w sposób skuteczny zabezpieczała swoje interesy, czyli interesy narodowe na dobrach, na zasobach naturalnych. Natomiast liczyć, że sąd będzie miał jakąś świadomość ekonomiczną, myślę, że nie możemy tworzyć takich złudzeń. Sąd nie jest od tego, żeby zajmować się sprawami ekonomicznymi. Sam sąd rozstrzyga w kwestiach prawnych. Natomiast w kwestiach ekonomicznych rozstrzygają eksperci. A tymi ekspertami powinniśmy być my. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jest za 10 siódma, wchodzimy na salę.
Brawo! Powodzenia, Krzysztof Tytko!
Jeszcze Polska!
Wygrywamy! Odzyskujemy nasz majątek!
Nie zginęła!
Jeszcze Polska nie zginęła! Jeszcze Polska nie zginęła!
Jeszcze Polska nie zginęła!
Jesteśmy najbogatszym krajem Europy pod względem surowcowym i chcemy z tych surowców korzystać. Proces, który rozpoczyna się dzisiaj, w pamiętnym dniu 20 lutego 2024 roku, wynik z wielkiej odwagi, poświęcenia Krzysztofa Tytko, który wziął odpowiedzialność i reprezentację suwerena narodu polskiego na swoje barki i z sukcesem niesie tą walkę. Pokonamy i odzyskamy nasze PGNiG i nasz cały majątek, dorobek pokoleń Polaków, przyszłość naszych dzieci i wnuków. Wreszcie będziemy z tego majątku korzystać.
Ewa, musimy kończyć, bo jest za 10.
Przenosimy się do sądu, drodzy, kochani rodacy. Pozdrawiamy Was. Będę starała się jak najdłużej prowadzić sprawozdanie na żywo. Dziękuję bardzo za bardzo liczne przybycie patriotów Polaków, którzy przyjechali z odległych części Polski, z Lubina, z Gdańska, z Krakowa, z Częstochowy.